Odcinek czternasty. Pielęgnacja noworodka.
Kąpiel noworodka to kolejny bardzo ważny element pielęgnowania niemowlęcia. Jak wiemy, przez pierwsze dziewięć miesięcy dziecko przebywa w środowisku wody. Nic więc dziwnego, że większość niemowląt uwielbia kąpiele. Pierwsza kąpiel odbywa się zazwyczaj w szpitalu, natomiast następna musi nastąpić już w domu. Jest to wielkie wyzwanie dla rodziców, którzy niepokoją się o to, czy nie zrobią krzywdy, male-, krzywdy maleństwu, czy mają przygotowane odpowiednie akcesoria, aby dziecko odpowiednio wykąpać, czy są do tego przygotowani emocjonalnie i psychicznie.
Kąpanie noworodka.
Już sprawdziliśmy raz, teraz drugi raz wodę. Woda ani nie ziębi, ani nie, nie jest mocno ciepła, jest przyjemnie ciepła. I teraz wkładamy go boczkiem. Najpierw nóżki, najpierw nóżki. Tu trzymamy za bioderko jeszcze, za staw biodrowy. Rączką delikatnie przesuwamy pod bark. O, i głowa jest oparta. I hopla, i hopla. Przyjemnie ci, Antosiu. Pod paszkami myję. Możesz mu główkę polać troszeczkę, Haniu. Ślicznie. Troszeczkę go tak po... Hopsa. Tak, tak. Cudownie. Myjemy mu za uszkami tutaj, nie? Bo to zapominamy o tym myć, jak jest za uszkami, prawda? Pupcia, wszystkie zgięcia. Tutaj, tak ci dobrze, Antosiu? Czekaj, troszeczkę mu poleciało. Cudowna jest woda, prawda? Możesz go tak po... zrobić mu takie fale. Porobimy mu. Przyjemnie, prawda? Hopsa. Mamy płyn wlany do kąpieli, także już nie trzeba żadnego mydełka stosować. Niczego, wystarczy. Cudownie! I teraz jak wyciągamy naszego dzidziusia? Tak, jak plecki jeszcze myjemy. On tutaj nam się odgina, ale my troszeczkę do przodu dajemy tą rękę, którą podtrzymujemy bark. I teraz tą rączkę, którą trzymamy bark, cały czas trzymamy dzieciątko, wsuwamy ją tutaj pod staw biodrowy, na boczek, hops.
I hops. Teraz, jak dzieciątko jest już wykąpane, to osuszamy je w taki sposób, że dotykamy, nie pocieramy. Nie pocieramy. No tak, kochany. Ważne, żeby wszystkie zakamarki wy-, wytrzeć tutaj pod paszkami, żeby się nie zrobiły odparzenia, ale tak w takim ruchem dotykowym na zdrówko, kochanie, na zdrówko. Tutaj ma piękną pupinkę. Cudnie. No tak, jestem cudowny, jestem cudowny. Zawijamy pampersiaka. Zawijamy pampersiaka. Zawsze przylepce mają być z tyłu. Z tyłu mają być przylepce, tak? I teraz w taki sposób, żeby nie wolno podnosić nóżek do góry. Nie wolno. Trzymamy tutaj zastaw i najlepiej na boczki. Hops i troszeczkę do góry i na drugi. Zobaczcie, ile razy już przeturlaliśmy naszego dzidziusia i ile razy go stymulujemy do prawidłowego wzorca ruchu. Tak, kochany. Tak. I tu mocno zawijamy. Teraz widzimy, że nasz maluszek już kikut pępowinowy odpadł. Tutaj jest tylko taki pępuszek, ale ważne jest to, żeby go wyczyścić, bo moja babcia mówiła zawsze, że to jest największy śmietnik organizmu. I tu wyciągamy, wyciągamy to, co tam w środku jest, jakieś tam farfocle, prawda? A każdy może sobie sam podłubać w pępku i powąchać później, zobaczyć, jak to pachnie inaczej. Zawijamy i teraz, moi kochani, myjemy buziunię. Mamy do tego celu, używamy płatków kosmetycznych, najlepiej przygotowanej wody. I teraz tak, najpierw zaczynamy oczka. Oczka myjemy od zewnętrznej strony do wewnętrznej jednym ruchem i odrzucamy do brudnego. Później kolejny wacik i osuszamy od zewnętrznej do wewnętrznej strony i odrzucamy. Teraz drugie oczko. Tak, tak. Wyciskamy od wewnętrznej do, od zewnętrznej do wewnętrznej strony. I hops. I osuszamy. Hops. Taki jestem kochany. Teraz myjemy uszka.
Ważne jest to, żeby nie wciskać tam żadnych wacików, patyczków, tylko myjemy małżowinę uszną, zewnętrzną część wewnątrz i zewnątrz i odrzucamy i osuszamy. Hops. I za uszkiem też można sobie, dorosły człowiek może powąchać, jak to pachnie inaczej za swoimi uszami, bo to są miejsca omijane w toalecie. I tak samo wewnętrzna i zewnętrzna część uszka. I odrzucamy. I jeszcze raz. Hops i hops. Cudowny jestem chłopczyk. Oczka i uszka już mam wyczyszczone, prawda? A teraz buziunie. A teraz buziunie. A teraz buziunie. Od, od skroni, czółko, policzek, nosek, drugi policzek, bródka i zakończamy pod noskiem. Bo co? Bo największe brudy są pod noskiem. I tak samo osuszamy. Hops, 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 hops. I chciach. I jestem już czyściutki. I Antoś już jest czyściutki. Zawsze też zawijamy, bo może dzidziusiowi być zimno. No tak, a on teraz jest taki rozmowny, taki kochany jestem. Tak, i zaraz się będziemy ubierać.
Ubieranie noworodka.
Boimy się zawsze, że coś zrobimy, skrzywdzimy czy uszkodzimy paluszki maluszka, więc bierzemy w rękawek trzy paluszki, chwytamy za rączkę i przesuwamy. I jest fajnie, nie? I fajowo, tak. I fajowo jest. Teraz przez staw biodrowy przekręcamy na boczek, cudownie poprawiamy i z powrotem hops. Cudownie, cudownie wszystko pokazujesz. I z powrotem trzy paluszki bierzemy, bierzemy łapkę. Tak, tak, syneczku, tak, kwiatuszku. I tu wszystko zapinamy teraz. I zobaczcie, dzidziuś sobie pięknie leży. A gdzie ty tu masz dalej? I dzidziuś nasz pięknie sobie leży i nie jest nerwowy. I nic mu złego się nie dzieje. I tak ładnie z nami współpracuje. I też przekręcamy, poprawiamy i zapinamy. I zobaczcie, jak ładnie. Teraz znowu przekręcamy na boczek. Bierzemy już ten brudny ręczniczek, mokry. Ops. I znowu kładziemy. Hopla.
Ubierzemy teraz spodenki z takim miś, pieskiem. Dawaj, Nuzie, dawaj, Nuzie, jak się śmieję. Jaki jestem kochany. Jaki jestem kochany. Hops. Teraz jak, co robimy dalej? Hops. Hops. Tak. I zobaczcie, ja cały czas pracuję na stawie biodrowym. Czekaj troszeczkę mocniej. Gdzie ty masz te nóżki? Gdzie są twoje nóżki śmierdziuszki? Gdzie te nóżki śmierdziuszki? Gdzie one są? Tu na wujka patrzysz, co z kamerą stoi? Tak. Tak. I hopla. Zobaczcie, ile razy ja już go przekręciłam. Ile razy. Jak cudowny jestem, Antoś.